Siemka, z tej strony Krystajn, a wraz dzisiaj ze mną jest budowlaniec.
Siema.
Dzisiaj zagramy sobie w BlitzSG. Ogólnie jest to nowa seria, taka jakby seria, którą będziemy z budowlańcem, nie wiem, tak y, y, dwa razy na tydzień, coś takiego, w sobotę i w piątki, y, w sobotę i w niedzielę wrzucali. No i to tyle, no. No, sorry, nie to.
Gdzie jesteś?
Y, dawaj na, dawaj na jakąś arenkę wbijamy, nie?
No.
Y, dawaj na... Y,
Trzeba czekać.
no. Jeżeli długo nie będzie na wolnej aren, wolnej areny, to zrobię krót, krótkie cięcie i będziemy widzieli się na arenie. No dobra, jest.
Gdzie?
Dawaj na, na jesteś na siedem siedem?
Yy, nie, w pie... Weszłem na pier... No, na siedem siedem.
Okej.
Gracza. Soldier... Soldier... Uuu, ta mapa jest pro. Ja tutaj mam wszystkie skrzynki oblukane.
Stoimy na spawnie. Mam enderperłę.
Krycha, jak znajdziesz dwa patyki, to mamy dwa miecze fundnięte.
Ale jakie żelazne?
No.
Mam zupkę. Już się leją.
Krycha, zostań. Nie jestem za...
Masz jakiś miecz? Masz jakiś miecz?
Yy, taki.
A, spoko, bo ja nie mam, nie mam czym się bronić. Nie ma tu już nic w skrzynkach.
Lol, do tajnego przejścia przeszli.
Ej, dobra, chodź.
Krycha, chodź za mną.
Zaraz za dziesięć sekund dostaniemy Soldiera, więc... Spoko. Ej, ty używaj miecza kamiennego, bo ma większy damage.
Ale no wiem. Okej, mam.
Czekaj na mnie. A, no to, a, to ta mapa. No, tutaj jest skrzynka.
Nie można niszczyć.
Bez sensu. Ej, ej, coś mi się zdziało. Coś mi się stało. Coś zaklinowałem. Ej, tam jest skrzynka. Widzę skrzynkę. No i coś mnie nie wiem czemu cofa. Ciebie też cofa?
Nie.
Dzielimy się.
Ja tymi łupami, co nie? O, żelazo. Ja mam wszystko jak coś. Jak, jak, ej, jak chcesz, yy, chcesz zupkę?
Ej, masz patyka?
Yy, patyka? Nie. Chcesz zupkę?
Yy, nie, mam jedzenie. Mam złote jabłko.
O, to dobrze. Ej, dawaj, wspinamy się tędy. Chodź. Ej, ja idę już po tym moście. Uważaj, żebyś nie spadł.
Krycha, jak masz patyki, to dajesz mi...
No. O, skrzynka. Nic tu takiego nie ma. Ale zabrałem.
Masz patyka?
Nie. Bym chyba powiedział, co nie?
Yy, Krycha, wbijaj na, na jakieś drzewo.
Jestem. O fuck. Coś mnie... Dobra, nieważne. Ej, ja, za, ja stąd spadnę.
O fuck!
O, ale farcia ze mnie. Ej, po co my tu wchodzimy?
Nie wiem.
Ej, to ja tu schodzę.
Wiem, gdzie mogłoby... Może być skrzynka, dlatego ja tam idę.
Gdzie? Ej, chcesz klatę? Co jest?
Yy, biorę to.
Chcesz klatę?
Yy, nie. A jaką?
Yy, tą, zwykłą.
Nie.
Masz... A, masz. Ej, dawaj, tam jest koleś. Masz jakiś hełm? Dobra, na razie nie.
Yy, nie.
Dawaj jakiegoś tego koleżka bijemy. Tego kolesia. Dawaj, damy radę. Ej, on ma żelazny? Nie. Leży! Dawaj go! Gold jabłko je! I tak to mu nic nie da. Dobra, leży. O fuck, mam gold jabłko jego. Zebrałeś wszystko? Ej, uciekaj! Uciekaj z wody. Ej, mam gold jabłko. Czekajcie, to sobie pozamieniam.
Ja kolejną skrzynkę znalazłem.
Spoko. Ej, broń mnie! Ej, jak coś, to ja mam jedną enderperłę.
Spoko, Krycha.
Co?
Popatrz na mnie.
No.
Hi.
Ej, da, daj mi jakieś, daj mi jakieś lepsze spodenki, albo hełm masz jakiś?
Usun... Yy, ale zwykły.
Obojętnie jaki. No tutaj zwykły, chociaż zwykły.
Trochę. To jest kolejna skrzynka w wodzie, ale ja ją już wziąłem. Yy, masz ten, bo nie mam innego.
Spoko.
Trochę zużyty, ale przynajmniej coś.
To ja, ja tu podkładam wszystkie niepotrzebne mi rzeczy.
No.
Mam trzy skóry, przyda się na coś?
Nie wiem. Enchant!
Gdzie?
Chodź.
A, tamto. A masz level?
No, drugi.
O, a, a bez kitu, ja mam butelkę expa.
No fuck, ja chcę też. Ej, da, ma, daj mi exp, daj mi, jak masz butelkę. Blitz, Blitz jest na, na tym, na spawnie. Gdzieś powinien, to znaczy nie na spawnie, ale gdzieś powinien być. Ej, chodź, na spawnie jesteś? O, znalazł już. No żal. Ej, ten, ten koleś, ej, ej, dawaj go, goń go, bo on ma Blitza. Dawaj. Dawaj go, dam radę. Nie masz łuku?
Nie mam.
Goń go, dawaj. Fuck. Dawaj go, musimy go dogonić. Dobra, mamy go. Albo nie. Ej, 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 ej. Ej, przy... A, padł.
Co?
Padł. Dobra, to ja zrobię małe cięcie. Liczcie, yy, trzymajcie kciuki za Pacia, żeby wygrał. <clears throat>
E, no kolej zlagowany.
Ja zrobię krótkie cięcie i zaraz do was wracamy. Okej, jesteśmy z powrotem. Budowlaniec wygrał. No to fartem.
Na farcie, bo miała diaksowy miecz Sharpness jeden.
Tam. Farciarz. Ej, jesteś na, na... Nie wiem, na jakiejś tam arenie.
No.
Ej, to zna, tak jak zawsze na spawnie. Czekamy na spawnie. O trzy, dwa, wybrałeś, wybrałeś, wybrałeś klasę? Mam, y, mam yy, napierśnik złoty. I spodenki. O, o! Nikt tu nie bierze. Ej, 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 pan! Na serio, na serio! Jedno serduszko.
Uciekaj, uciekaj. Okej, goście na spamie się leją. Ma żelazny miecz! Lol.
No właśnie, on mnie bił. Mam trzy serduszka. Zabili cię, czy nie?
Nie, ja żyję.
No to dobrze. Ej, właśnie, czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Ej, obserwuj tego gościa.
Mam jedno żelazo.
Ej! Co?
Mam jedno żelazo.
Ej, dziesięć sekund i idziemy na spawn.
Okej. Kurde.
Okej, biegniemy.
Czemu mnie tak zawsze laguje? No fuck!
Krycha biegnie w twoją stronę.
Ale i mnie laguje! Właśnie widzę. Jakiś Dawid.
Okej, już nie laguję. No fuck, znowu! Zabije mnie. No nie, czemu zawsze jak nagrywam to akurat...
I to nie ja.
No fuck!
Zabili cię?
Nie! Ale laguje mnie! Jeszcze lepiej. Ej, widzowie, ja, za, ja my zaraz do was wrócimy. Albo czek, czek. Ale w ogóle chodzić nie mogę. Dobra, zaraz do was wracamy. Mamy problemy techniczne. O, dobra. Dobra, zaraz do was wrócimy. Sorka za te cięcia, no, no nie wiem czemu mnie tak lagowało, lagowało, ale już jesteśmy. No i zaraz wbijam, wbijam, wbijamkę na arenkę. Ej, dawaj na y, siedem sześć. Jesteś?
Ja wbiłem, wbiłem, wbiłem.
A. Soldier? A, myślałem, że... Nie, junkie mi się nie no.
Solider.
Ej, jesteś! Siemka!
O, siema. Czemu da, tak daleko jest yy, są skrzynki? A nie, nie tam patrzę. <laughs> Chyba będzie skakać do wody.
Ale... A tam nie ma skrzynek tutaj? Uuu, mam dobre rzeczy. Mam dwa patyki. Tylko nie mam nic do bicia. Mam, mam zupkę.
A ja mam.
Masz jakieś dwie rzeczy?
Ale do bicia to nie. No czemu?
Co? Zabili cię?
Nie, wziąłem wszystkie itemy ze skrzynki.
Wiem i potem ci yy, ten. Yy, wy, no, bo ludzie wcześniej zabrali.
Zniknęły.
A ty je tylko tak widziałaś. Osiemka! Jesteś.
Nie mam nic, daj coś.
Czekaj. Nie bij! Ale ty jesteś... Chodź, chodź, dam ci. I jedną zupkę masz.
Zaraz dostaniemy buczki i miecz.
Ta, dobra, mam. Ho. Tutaj coś może będzie? Nie, dobra, tu nic nie ma.
<laughs>
Ej, ej, dobra.
O, tam jest jakiś budynek. O, skrzynka, ale pewnie pusta, no.
Pusta, no.
To jest jakiś budynek, może tu coś będzie. Ty idziesz?
Szybciej, szybciej ktoś, a nie, a nie coś.
No.
Okej. O, tam jest skrzynka na dachu. Tam tego drugiego budynku. Tu nic nie ma. Tu parkour, to mi się nie chce przechodzić, sorry, ale... A jak coś, to ja jestem z tobą. Ej, to trzeba wejść jakoś do tego domku. A, znowu ktoś zginął. O, skrzynka. Mam y, kurczaczka.
A ja jestem na dachu.
Co tam jest?
Eee, słabe rzeczy.
Ej, ktoś jest! U, mam, mam złoty miecz, ale to, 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 to za, przepros za, za przeproszeniem gówno.
Przycięło mnie.
No ale dobra, nie będzie. Ej, ktoś, ja będę zaraz klepał. Klepę, klepa. Ej, albo nie, ja uciekam. Ja będę na shifcie chodził.
Ej, szybko, lord! Coś tam jest.
Gdzie?
W wodzie, jak tamten jest.
Ale ja nie mogę stąd wyjść, nie umiem stąd wyjść. Ogarniesz to? O, dobra, jest. Wyjście. A nie, to nie wyjście. Widzę właśnie, klepiesz go, co nie?
To on mnie klepie. Ja mam dwa serduszka.
Padniesz? Fuck, ja nie umiem stąd wyjść.
Co? Padłem.
Ale ja nie umiem stąd wyjść! Pomocy!
To po co tam włazisz?
No bo tam skrzynki były!
E,
Ale jest tam typ. Stąd tak łatwo było wyjść. Dobra, sorry jak coś. Ej, czekaj, ja, ja, ja go pomszczę. Ja ciebie pomszczę, znaczy. On ma łuk. A wal się! Leżysz! No. Masz to za mojego kolegę! Nie mam, szkoda, że nie mam strzału. Okej, idziemy dalej. Ej, halo, jesteś?
no.
O, mam dwa, trzy gold jabłka. Ogarniasz to?
Lol.
Ej, jak słucha, jak słychać taki u mnie trochę taki ból, taki, takie burczenie, to jak coś, to mam włączonego Xboxa. Więc sorry was za to, jak będzie to słychać.
Krycha.
To... O, Vista.
Wbiję sobie na jakąś arenkę.
Dobra, to wbijaj.
Szkoda, że nie można kogoś obserwować.
No, to takie trochę... Powinno się dać.
Wiem.
O, skrzynka. Hu, hu, hu. Po co mi te rzeczy? I tak nie mam strzału.
Blitzstar. O, tam jest skrzynka. Lele. No lele, no lele. Ale jak ją tam dostać? Au. A, normalnie. A ja po co mi nasiona dyni? Okej, już znaleźli Blitzstara. Oj, oj, oj. O, tutaj jeszcze jest skrzynka, ale na pewno pusta. No jak? O, tutaj jest spawn. A tutaj patyki to może mi się przydadzą. Nikogo tutaj nie ma. Muszę sobie kompas wziąć. Okej, lecimy za... Lecimy, gdzie kompas po o jest koleś. Już ucieka. Boi się mnie. Kurde, nie umiem robić tych sto osiemdziesiąt. No fuck. Ucieknie mi.
Ja sobie jakoś dobrze, dobrze radzę na tej, na arenie, no.
Oj. O fuck. Ojeju. No weź ty te nie szaleś.
To mama!
Mówiłem ci coś.
Też mnie wkurza.
Mam szansę. Dopadnę cię! O, tu jest skrzynka. Albo nie, bo ja się boję, że spadnę zaraz do lawy. No kurde, jaki typ uciekł mi. O, tutaj jest koleś. Chyba nie mam strzału. O fuck, co ja robię, co ja robię, co ja robię?
Lol, kościół.
O fuck, dobra, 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 spokojnie, spokojnie. Co już kurde jeszcze chcę?
Spokojnie, panio, panowie.
Dostaniesz! Albo ja.
<laughs>
O, spaliłem się! Ej, dobra, dawaj na... Chodź, jeszcze jedną rękę zagramy i już kończymy ten odcinek.
Zgili.
Jesteś?
Oj, no.
Ej, da, ej, dawaj na, dawaj na, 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 na.
Czekaj.
Na jakąś rękę trzeba, trzeba, trzeba. Mm, dawaj na pięć siedem.
Na pięć siedem. pięć siedem.
Jestem.
pięć siedem, pięć.
Mm, to tam. Nie lubię tej mapy.
A. Ej, to może nie idziemy na spawna. Tylko na tyły już.
Uh-uh. Nie znajdziemy się.
Ja idę tam na twój tył.
O, patyki. Mam sześć patyków leżały na ziemi.
A już znalazłem od razu już pro rzeczy.
Ej, tu czemu tu nic nie ma już? No fuck, zabrał koleś.
Chcesz itemki?
Ta.
Poszłem tam na twój tył, co stałeś.
Okej, ja biegnę. A ty mnie widziałeś?
No.
Ej, dobrze idę?
Tam na twój tył.
No to a gdzie idę?
No to nie idziesz na swój tył.
Idę. No to gdzie?
Idź na spawna lepiej.
No jestem.
Bo ty jesteś tak, taki ogar, że się nie ogar.
O fuck. A dobra, zresztą masz Soldiera. Ej, koleś ma już od razu, kurde, seta. Ja się boję. Gdzie ty jesteś?
Mhm.
Gdzie ty, kurde, jesteś?
Ja padłem.
Padłeś. O, o! Kolesia zabije z zenchantowaną zbroją.
Jakiego Milosowo?
Prot jeden. Prot jeden.
Milosowo?
Ta.
On mnie zabił, on miał zero serduszek. Czyli połowę serduszka.
To czego ty chcesz?
O, mam pięćdziesiąt dziewięć strzału, ogarniasz to?
No bo on miał tyle.
Dobra, dostał koleś. Dobra, zabiłem kolesia. O, potkę na speeda ma.
Bo tutaj można rzeczy wyrzucać i potem po to przychodzić i on pewnie tak to zrobił.
Ma speeda. Dobra. O, mam dwa żelaza, będę miał żelazny mieczyk. Tylko muszę crafting znaleźć.
A masz patyk?
Tak.
A mówiłeś, że masz patyk.
No sześć mam.
A.
Osiem nawet.
<laughs> Cheater.
Tam leżało na ziemi, no to wziąłem.
Cheater. Cheater, cheater, cheater.
Dobra, weź. No weź, cicho!
Nie.
Nie pamiętasz, że nagrywamy?
Pamiętam. Wow. A gdzie tutaj są te skrzynki? A tam.
Teraz craftingu, kurde, nie znajdę.
No i dobrze. No spawnia zawsze jest.
Nie ma! Ale nie ma.
Nie ma.
No nie.
Doszukaj.
Na tej mapie nie ma. Czterech graczy. Trzymaj za mnie kciuki. O, tam jest jakiś koleś. Fuck you, motherfucker. Nie wiem, strzelać z łuku, wiem. Dostał. No fuck, nawet z bliska nie umiem trafić.
O nie, mapka szalona.
Zabiłem, okej. O fuck. Nie mam życia prawie. Muszę trochę się schować. A, muszę się trochę schować. Fuck, jak mnie ktoś tutaj znajdzie, to padam. Mam jeszcze szansę wygrać. Jeszcze, jeszcze jest trzech. Po Blitza trochę się boję iść, bo wszyscy ludzie się zbiegną. Ale zaryzykuję. Tutaj wezmę sobie kompas. To wywalę, to nałożę. Jak coś to to tu. Okej. Zaraz coś do zjedzenia.
Hmm. To tak. To tak. To tak. A, i jest git. Okej, idę. Idę.
Ja mam sto dziesięć monet.
Ta, spoko. Ja nie wiem ile.
Bo przed chwilą gracza na innej arenie.
Ale mam około dwustu. A co, ty jesteś na ręce?
No, wszedłem. F H A D L M B. I spadłem. Pięciu graczy tylko już zostało.
Ta. U nas trzech.
Trzech. Spadłem.
Ale, ale, ale przegrałeś?
Miałem sky. Co?
Przegrałeś?
Padłem.
No to mówię, przegrałeś?
No.
Fakt, tu nie ma Blitza. Czy ktoś już znalazł?
Oh yeah.
Nie, jeszcze nie.
Just man.
Ajajaj. Chociaż crafting chcę. To już będzie dobrze.
Craft.
No co?
No nie.
No, to będę miał żelazny mieczyk, co nie? Dobra, ja, go, ja idę do jakiegoś kolesia.
A ja, a ja, a ja diaksowy. Z diaksarzynów.
Kurde, idę do kolesia zabić go, bo chcę to wy, wy, bo chcę to wygrać. Muszę to wygrać. Jak padnę, no to pozdro. Wścieknę się.
Dobrze.
Gdzie on jest, ten koleś? O, tutaj, widzę go.
Halo, halo.
No co, no co, dawaj! Boisz się mnie, co? Bo mam łuk. Dawaj. Oczanki mi się nie były, pozdro. Dawaj! Przegrasz to, kurde. Ja to wygram. Mówię ci. Znalazł Blitza. <laughs> Lol.
Kto?
Jakiś kumpa, kumpa coś, tak? Kumpa coś.
Kupa coś.
Muszę go zabić. Ja cię dogonię.
Nie odpuszczę ci, kolesiu. Czemu mnie tak cofa? Innych tak nie cofa, tylko mnie. No żal. A gdzie on teraz jest? Gdzieś tam, okej. Jak mnie to denerwuje, że to mnie to jakoś dziwnie cofa.
Z W.
O, dwóch graczy zostało. Gdzie on jest? Ej, mam szansę to wygrać. On jest, bo on ma słabe E Q. No tutaj. No tutaj wlazł, okej. Już nie żyjesz, gościu.
Jedź, chodź.
Wygrałem! Wygrałem!
Spoko.
Okej, ej, dawaj, y, chodź tam, gdzie zaczynaliśmy.
Jak tam się wchodziło?
Y, y, pamiętasz... Ojej, nie trafiłem. Oj, nie, sorry, nie ulepszenie klasy.
Ja jestem Spider-Man.
Nie, oj, nie ulepszenie klasy.
Uhu. Aż tu nawet przeskoczyłem.
Jesteś?
Ojej.
Okej, jesteś. Dobra. My, y, my się z wami żegnamy. Jeżeli, jeżeli chcecie, żeby, y, żeby, żeby, <laughs> żebyśmy kręcili dalej tą serię, y, piszcie w komentarzach.
Popatrzę na księżyc.
Siemka!
Nara.